Siema, witajcie, z tej strony Oliwier z kanału Fani Totalnej Porażki, a dzisiaj zaczynamy nową serię o nazwie Kogo bardziej wolę i dzisiaj napisałem do Drama Monster, żeby mi podał 10 przykładów par z wszystkich serii, które oglądałem, czyli Wyspa Totalnej Porażki i te 9 sezonów, co teraz powstały te dwa nowe, Disadventure Camp i Odyseja del Drama, bo tylko te sezony oglądałem. No i możemy przejść do odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod spodem, a my już zaczynamy. Pierwsza para to jest Cody versus Sierra. Oczywiście tutaj bardziej lubię Cody'ego, ale Sierra też lubię, ale bardziej lubię tutaj Cody'ego, więc Cody wygrywa tą rundę. Dobrze, mamy drugą rundę Courtney versus Duncan. Obu postaci nie lubię, ale bardziej z tych wolałbym Duncana, czyli Duncan wygrywa. Trzecia runda Gwen versus Trent. Obie postaci lubię, ale bardziej wolę Gwen. I tutaj w pojedynku wygrywa Gwen. Kolejny pojedynek LeShawna kontra Harold. Oczywiście tutaj wygrywa Harold, bo to jest moja ulubiona postać ze wszystkich sezonów Totalnej Porażki i nawet z fanowskiej serii on by wygrał. No, ale Shaunę najbardziej lubię z dziewczyn z tych pierwszych 7 sezonów. Więc tutaj wygrywa Harold. I tutaj kolejny pojedynek James kontra Aiden. I to jest pierwsza para z Disadventure Camp z sezonu drugiego. I jakby James nie zakolegował się z Julem, nie wiem, jak to wypowiedzieć po polsku, pisze się Jul, Y, U, L, to bym wybrał Jamesa, ale tak to wygrywa Aiden, przez to, że bardziej go polubiłem od początku, bo Jamesa na początku nie lubiłem. Wygrywa Aiden. Kolejna para i to jest z nowego sezonu, czyli sezonu 8 i 9. Bowie versus Rush. Oni są parą, więc tutaj bardziej lubię Bowiego, chociaż on jest antagonistą w tym sezonie. I wygrywa Bowie. Dobra, kolejna para i znowu z Disadventure Camp, tylko teraz z sezonu pierwszego. I tutaj jest pojedynek Gabi versus Eli, czyli najlepszych przyjaciółek. I Eli też lubię, ale jak odpadła Gabi w tym sezonie, to się zaczęła robić trochę nieznośna. Eli, chodzi o Eli, czyli wygrywa Gabi.
I kolejna para z nowego sezonu Totalnej Porażki, Reaper vs Axel. I w pierwszym sezonie bardziej lubiłem Axel, w drugim sezonie polubiłem Reapera. I tutaj niestety wygrywa Axel. I kolejna para to już jest chyba przedostatnia, ale nie jestem pewien. I to jest Lindsay versus Tyler. Oczywiście obie postacie lubię z Totalnej Porażki. Ale nie, ale wygrywa Tyler. Tak jak mówiłem poprzednio, to jest ostatnia para. Teraz to jest ostatnia para Mike versus Zoe. I tutaj mam dylemat, bo obie postacie są dla mnie ok, ale nie wyróżniające się dla mnie. Bo bardziej lubiłem na przykład z Zemsty Wyspy Maj, tego, nie Majka, co ja mówię, Sama bardziej lubiłem na przykład, albo Camerona, albo Lightninga na przykład, albo Beverly. Tutaj jest taki na równi pojedynek, ale chyba wolę jednak Zoe. Zoe wygrywa. To by było dzisiaj na tyle. Widzimy się w kolejnych odcinkach, no i wpadajcie do Drama Monster, link w opisie. A ja się z wami żegnam, patrzeć, elo.